Witam kolejnego dnia z lasu. Pięknego. Zaczyna coś pruszyć. Po wykopaniu kilku śmieci coś jest konkretnego, ale wiadomo, że nie jest to jakiś tam specjalny fant. Ale jest takie koło z zegara. A ja lubię też takie <laughs> kółka z zegara. Także mówię, będzie pierwszy fant, taki konkretny, to się przywitam, bo jak na razie to same śmieciury. Idę w tamtym kierunku i zobaczę, co wyjdzie. Także jeżeli to kogoś interesuje, to dzisiaj będę chodził na programie Fast, bo tu były kiedyś stare pola, jest dużo żelaza w ziemi i ten program się najlepiej nadaje, bo jest szybki. Resztę co tam mamy, dyskryminacja 0, czułość 95, częstotliwość maksymalna 40 kHz, głośność żelaza 3, reaktywność 3, sygnał akustyczny 4 i tyle. Tak. Także taki program dzisiaj zastosuję i będzie git. Coś jest wykopane, ale jeszcze nie wiem co. A! Ołów. Kawał ołowiu. Także chyba nic ciekawego to nie będzie. Jak każde poszukiwania, <laughs> nie obejdę się bez obrączki gołębia. Gołębiej. O. Tym razem denarek myśliwego z napisem Norlet 12. Niby jeszcze śniegu nie było, a już fajnie to wszystko klapnięte. I się fajnie chodzi. Także super. A mam kolejną obrączkę. Już chyba 1, 2, 3, 4, piąta.
Także tu jakieś ptaki żerowały, bo na razie obrączka za obrączką wychodzi. Także ha, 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 kurde, pierwsza moneta. Wyszła. Szkoda, że nie ma słońca. Nie pochmurno, to jest ciemno. Nie widać, co to za moneta, ale zaraz to wyczyszczę i się włączę. Wyczyszczone. Jest to jeden fenik pruski. Sajdemonce już wysycha. Także też coś tam już po leku widać. O, ale tu już fajnie widać. Jeden fenik. Także jest pierwsza moneta. Wykopane coś okrągłego. Chyba guzik. O, dosyć ciężkie. No może nie guzik, może coś innego. Zaraz to wyczyszczę. Czy coś tam jest ciekawego. Tak, jest to guzik. Bo w koło jest taki rancik ozdobny. I tak to wygląda. A co tu tam teraz wyskoczyło? Co to? A, zwykła blaszka. Znów kolejny śmietnik w lesie, ale w śmietniku też coś leży okrągłego. Tylko jeszcze nie wiem co. Zaraz to wyczyścimy i będziemy wiedzieć co. Także nic nadzwyczajnego, 5 zł PRL. Tym razem mamy pocisk, ale tam kogoś słychać. Samochód. Wiem, że tam jest ambona. Może myśliwi przyjechali, kurde. Także idę z powrotem, żeby mnie tu z dzikami nie pomylili, kurczę. A dobrze mówiłem, myśliwi tu jeżdżą. I co oni tu robią?
Mam tu jakiś sygnał, ale jak wykopię, będzie coś fajnego, to się włączę. Także nic ciekawego. Jakieś kółeczko zardzewiałe. Duży sygnał na 30 centymetrach. Organki wyszły. O, ale wielkie, kurde, były. I tu gdzie zacząłem, to tu kończę. Tam mam niedaleko parking, gdzie stoję. Pokażę jeszcze, co było. Jeden fenik pruski, guzik, trybik zegarka, obrączek trochę, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 obrączek, 5 zł PRL i 2 denary myśliwego. Co, a tu jeszcze pełno śmieci, druty o miedziane, dwie łuski, ale tego nie będę pokazywał. Także to by było na tyle dzisiaj. Siemanko.